Ven Señor Jesús, Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha. Ven Señor Jesús, Maranatha. Sí, ven pronto, Maranatha.
Niech Pan obdarzy Was pokojem.
Ven Señor Jesús, Maranatha.
Poniedziałek trzeciego tygodnia Adwentu. Wchodzimy już w tą drugą część Adwentu, która bezpośrednio przygotowuje nas do Bożego Narodzenia.
Ven Señor Jesús.
W tej pierwszej części cała liturgia, wszystko było skierowane na przygotowanie nas do tego, że Pan przyjdzie na końcu czasów, przyjdzie Jezus w chwale, że będzie paruzja i o tym czytaliśmy, tak się modliliśmy, na to czekaliśmy. Ta druga część Adwentu już bezpośrednio przygotowuje nas do upamiętnienia tego wydarzenia Bożego Narodzenia i teksty liturgiczne, teksty czytań mszalnych też właśnie w tym kierunku idą. W pierwszym czytaniu prorok Jeremiasz. Poprzez Jeremiasza Bóg chce powiedzieć, że czyni rzeczy nowe, żebyśmy nie bazowali tylko na tym, co stare i wspominali i o tym mówili, że Bóg jest dobry, bo kiedyś coś zrobił, ale poprzez Jeremiasza Bóg pokazuje, że robi rzeczy nieustannie nowe i żebyśmy mieli uważność, żebyśmy byli skupieni również na tym, że teraz pojawia się coś wyjątkowego. Dlatego właśnie nadchodzą dni, mówi Pan, kiedy nie będą już mówić na życie Pana, który wyprowadził synów Izraela z ziemi egipskiej. Ale jak będą mówić? Na życie Pana, który wyprowadził i przywrócił pokolenie domu Izraela z ziemi północnej i ze wszystkich ziem, po których ich rozproszył. Może dla nas subtelna różnica, ale dla Izraelitów to było ważne. Nie tylko będziemy wspominać, że kiedyś Pan Bóg wyprowadził nas z Egiptu, że pokonał faraona, że otworzył Morze Czerwone, że przeprowadził przez pustynię. Teraz będziemy mówić w kontekście tego, co dzieje się z nami. To znaczy, że połączą się te dwa królestwa, że niewola się skończy, że nieprzyjaciele zostaną pokonani. Nowe cuda, nie tylko stare. I tą nowość widzimy w Ewangelii. Ta nowość to znaczy Bóg staje się człowiekiem. I to jest tak absolutnie wyjątkowe, tak niepojęte, że musi interweniować anioł. I przychodzi anioł, ale tym razem nie przychodzi do Maryi, ale przychodzi do Józefa. My najczęściej utożsamiamy scenę zwiastowania z tym opisem Łukaszowym, kiedy anioł przychodzi do Maryi. To jest najbardziej znana w Kościele scena. Tak pisze Łukasz, ale Mateusz scenę zwiastowania pokazuje, że anioł przychodzi do Józefa. Oczywiście zwiastowanie, ale Józefowi, jemu potrzebna była ta wiadomość, jemu potrzebna była ta informacja. No, tak sobie myślę, że Maryja w sposób duchowy, ale może również i biologiczny, no, wiedziała, że jest w stanie błogosławionym, wiedziała, że z niej narodzi się nowe życie w sposób wyjątkowy, tajemniczy poprzez Bożą interwencję. Ona to wiedziała, ona to czuła.
A Józef tego nie wiedział, więc potrzebne było, żeby przyszedł anioł i to wszystko mu wyjaśnił. I co ciekawe, anioł wyjaśnia mu to w sposób biblijny. To jest ważne, nawiązując do Pisma Świętego, do tego, co już zostało zapowiedziane. To też jest ważne, że to się nie bierze znikąd, że to nie jest jakieś takie słowo zupełnie wyjątkowe obok tego, co działo się wcześniej. Anioł przychodzi i mówi jasno Józefowi: a stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo Pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadasz imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Nawiązanie do Pisma Świętego. Choć dzieją się rzeczy nowe i wyjątkowe, to dalej byśmy powiedzieli, jest to ta ekonomia zbawienia, jest to ta historia zbawienia i Bóg nawiązuje cały czas, że jest to logiczny ciąg, byśmy powiedzieli, tych wydarzeń, ale jednak wyjątkowych i trzeba ten fragment, który Józef znał i wielu Izraelitów, na nowo zaktualizować czy zinterpretować. Co to znaczy, że panna pocznie syna. I teraz już wiemy, co to będzie za panna i co to będzie za syn. Józef jest człowiekiem sprawiedliwym, ale po Bożemu sprawiedliwym. To nie chodzi tylko o prawo moralne, że on je przestrzega. Właśnie ta sprawiedliwość wynikająca z tego, że jest Bożym człowiekiem, człowiekiem Pisma Świętego, czyta i mówi, to jest ta sprawiedliwość. No, po ludzku wygląda to w sposób dziwny i skomplikowany. Ja nie jestem ojcem tego dziecka, ale jestem mężem Maryi. No jak to wszystko ugryźć? Co z tym wszystkim zrobić? Anioł przychodzi i tłumaczy mu i wyjaśnia. I Józef przyjmuje Jezusa jako swojego syna z tymi wszystkimi prawami, które przynależą potomkowi Dawida. Józef jest z rodu Dawida, Jezus jest przez niego usynowiony, Jezus jest przez Józefa usynowiony i staje się potomkiem Dawida. Wszystko się wypełnia. Dziś ten anioł przychodzi i mówi, czynię rzeczy nowe. Warto zobaczyć, my czasami patrzymy właśnie na jakieś cuda, że no to kiedyś to się działo i w Piśmie Świętym o tym czytamy, w sposób szczególny w dziejach apostolskich, za czasów życia Jezusa, no to się działo. Potem trochę w życiorysach świętych też przeczytamy, to są najczęściej stare życiorysy. Mówimy, a dzisiaj? Bóg chce, żebyśmy zobaczyli, że czyni rzeczy nowe, żebyśmy trochę mówili jak dzisiaj u Jeremiasza. No nie tylko będziemy wspominać, ale raczej będziemy mówić na życie Pana, który... I tu możemy wstawić historię z naszego życia. Nie to, co zasłyszeliśmy albo przeczytaliśmy, że gdzieś tam Bóg zainterweniował. Czy potrafimy zobaczyć Bożą interwencję w naszym życiu? Czy mamy otwarte oczy, otwarte serce na to, co czyni Pan Bóg? Nie zawsze muszą być to spektakularne cuda, ale te małe każdego dnia w czasie modlitwy wieczornej podsumowane, zauważone. Tak, Panie Boże, byłeś obecny. Tu i tu widziałem Cię w moim życiu, tutaj i tutaj mogę to nazwać i mogę o tym mówić. Nie tylko o starych rzeczach, że kiedyś się nawróciłem, że kiedyś Pan Bóg przebaczył mi grzechy, że kiedyś mnie uzdrowił.
To jest piękne to świadectwo i trzeba opowiadać, ale jednocześnie nie odgrzewać tego, tak mówiąc kolokwialnie, kotleta starego, ale zobaczyć coś nowego, bo taki jest Bóg. Zawsze inny, zawsze byśmy powiedzieli świeży, zawsze zaskakujący, zawsze kochający i dający rzeczy nowe.
Ven, Señor Jesús,
Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
sí, ven pronto, Maranatha.
Amen.
Ven, Señor Jesús, Maranatha. Ven, Señor Jesús, Maranatha.